Hej, cześć! W następnym vlogu domowym przed majówką. Oznacza, że po majówce będzie następny film, to będzie spotkanie ze mną. Po tym spotkaniu będzie live na Instagramie. Ten live będzie w niedzielę o godzinie 16. Live napędza akcja wiosna na tym kanale. Także będzie bardzo luźny, możecie zadawać mi pytania na live na Instagramie. Także zapraszam Was też tam na live'a. Ale to dopiero za tydzień. No, a dzisiaj zapraszam Was na majówkowy vlog domowy, w którym powiem Wam 10 sposobów, co robić w majówce, jak spędzić czas w majówce. To będą dobre sposoby, które te sposoby możecie wykorzystać w majówce, ale nie musicie, jak tam będziecie chcieli. To ma być dla Was pomysł. To nie będzie o mnie, o mojej majówce, to będzie dla Was, tak, no. Także zapraszam. Tak, więc zaczynamy od pierwszego sposobu. I ten pierwszy sposób to zrób grilla nie tylko tradycyjnego, czyli że kiełbasa, szaszłyk, to nie musi, karkówka, to nie musi być taki tradycyjny grill na tłusto, to tylko na waszą potrzebę, tak? Czyli możecie zrobić sobie takiego tradycyjnego na tłusto, kiełbasa i te inne, ale też można zrobić, jeśli jesteście na przykład wegan, można zrobić wege burgera na grillu, można zrobić Bardziej posiłki zdrowe, czyli fit, typu kurczak, tak, czy nawet tuńczyka, fetę. Takie zdrowe posiłki też można wpleść w grillowanie i dobrze zdrowo się najeść. Nie tylko tak tłusto, ale też i na zdrowo też można, na zdrowo kurczaka, czy tam tuńczyka, tak jak powiedziałam. No tylko trzy składniki, które zmieniłam. Też jest więcej tych składników zdrowych, fit. Także odnośnie wege, to nie musi być na przykład burger wege, coś takiego. Też są inne potrawy wege, które można też robić w grillowaniu. Więc grill może być to tradycyjny, jak i zdrowy, czyli ten taki fit, czy nawet wege typu burger wege. Dobrze. Drugi sposób na majuwkę to zrób imprezę, wiadomo, zbieramy swoich przyjaciół i robimy imprezę. Włączamy muzę na full i mamy imprezę. Oprócz można jest właśnie taką tradycyjną, może być taką tradycyjną imprezę, że są ludzie, muza, napoje, gromada i jest impreza. <laughs> Jak to woli, to można taką imprezę zrobić, ale też można pójść w tak zwaną imprezę piżama party, czyli w piżamie taka impreza.
Poszaleć w piżamie, jak to woli. Czy tradycyjne, czy raczej w piżamie. Też tak myślę. <laughs> A co? Mamy wolne, mamy weekend majowy, można w piżamie poszaleć. Trzeci sposób na majówkę, no to majówkę spędzić gdzieś aktywnie, czyli iść na spacery, jeździć rowerem, biegać, <laughs> czy też połowić rybki, co kto lubi. Można spędzić czas aktywnie, ale nie tylko aktywnie. Następny sposób, czwarty, to można odpocząć na przykład z książką, no, czyli się zrelaksować. Nie tylko z książką. Piąty sposób to wyjeżdżamy gdzieś, tak, na przykład nad morze, czy w jakieś miasta, nie trzeba po jakichś tam zabytkach oglądać, po prostu wyjechać gdzieś i fajnie spędzić czas. Szósty sposób, jeśli mamy kino otwarte, możemy iść do kina, obejrzeć fajny film, czy jaki tam lubimy. Nie tylko taki standardowe kino musi być, ale też możemy fajny film obejrzeć w domu, to jak chcemy. Tutaj wybrać sobie opcję, czy kino, czy raczej w domu robić kino, popcorn kupić albo zrobić i film dobry. Też to fajna opcja.
Także super pomysł. Siódmy pomysł. Nie wiem jak wy, a też można się nauczyć jednego nowego albo nie nowego obcego języka. No, coś takiego, że można się nauczyć obcego języka, ale nie trzeba. Także numer 8, rozwijać swoją pasję, hobby, cokolwiek lubimy. Można zadbać o ogród też. Takie prace porządkowe w ogrodzie. Także robimy to, co lubimy. Słuchać muzyki, czy cokolwiek lubimy. Numer przedostatni sposób, dziewiąty. Spotkać się z przyjaciółmi, no ogólnie z ludźmi, tak? Nie tylko przyjaciółmi, no ogólnie ze znajomymi się spotykać, można z chłopakiem też. I najlepszy, może nie najlepszy, ale ostatni sposób, dziesiąty, to leżeć cały dzień i nic nie robić, wisieć na telefonie. Czyli leżeć i tak sobie leżeć cały dzień i wisimy na telefonie. <laughs> Może obejrzeć mój kanał na YouTubie, a może sobie kanał na YouTubie założyć. Proste czynności, nie tylko na telefonie, można inne rzeczy robić. Nie wiem, jakieś Jakieś krzyżówki, na leżaku można będzie ciepło, nie wiadomo, nie wiem, jak tam u Was w majówkę, drugi weekend majówkowy, ale ma być ciepło, no, może na leżaczku też. Także można tak, jeszcze wrócimy, może nie, można też, kto jak to woli, trening jak ktoś wykonać, jeśli ktoś ćwiczy, to trening, ale jak to woli. Nawet może zamienić sobie trening na bardziej fajniejszą aktywność. Kto lubi taneczne, to taneczne, biegać. To jest do sposób może aktywnie. Także tak. I to tyle w tym filmie. Jeśli pomogłam, znać w komentarzu. Jak się podobało, to kciuki do góry, subskrybujcie kanał, komentujcie, zakomentujcie, jak wam minęła majówka, a my widzimy się za tydzień po majówce, dwa razy tu na kanale oraz na Instagramie, także dużo się będzie działo w następnym tygodniu, <laughs> czyli po majówce. Także co? Także wpadajcie na Instagrama oraz TikToka i widzimy się za tydzień. Cześć!